Jak się czujecie, żółwie? Zawroty głowy? Mdłości?
Mam wrażenie, że topi mi się mózg.
Stary, zawsze miałeś ananasa zamiast głowy?
Zostaliśmy otruci.
Trzeba działać szybko!
Pokonałeś mój jad. Jestem pod wrażeniem.
Shredder zaszczepił ci jakiegoś kosmicznego robala!
Kłamstwa nic ci nie dadzą, Leo. Po prostu wykończę cię w walce.
Karai! Musisz z tym walczyć!
April, w twoich żyłach wciąż jest trucizna. Spowolniłem jej działanie, ale tylko ty możesz z nią wygrać.
Co mi strzeliło do głowy? Zadzwonię po karetkę.
Nie. Na ten jad nie ma odtrutki. Tylko mantry mogą ją teraz ocalić.
Wciąż czujesz działanie jadu? Jesteś słaby, Leo. I nie masz ze mną szans.
Rin, Pio, To, Sza,
Mu, Ro, Dżu, Son,
Kai, Jin, Retsu, Zai, Zen,
E, Sai, Nu, Rai, Kak,
Rin, Pio,
Mu, Ro,
To, Sza, Rin, Pio, To,
Yu, Son, Mu, Ro, Son, Kai, Jin, Retsu, Zai, Sen.
Co ty robisz? O co tu chodzi?
Rin, Pio, To, Sza!
April! Udało ci się, mistrzu! O, dziękuję! Moja słodka dziewczynka.
Pójdziesz z nami, Karai. O, Karai.
Rin, Pio, To,
O, kurczę. Chyba nie ma nic gorszego niż ukąszenie węża.
Są w życiu gorsze rzeczy. Możecie ukąsić wielka osa, zmutowany pies, senny bóbr, wiewiórka, wiewióroid.
Możesz wreszcie skończyć?
To wcale nie węże prawie nas wykończyły. Tylko Karai.
Powinieneś świętować zwycięstwo. Odniosłeś dzisiaj wielki sukces. Ocaliłeś wszystkich.
Oprócz Karai. Próbowałem ją wyrwać ze szponów Shreddera. Zawiodłem, sensei. Przepraszam.
Już raz ją uratowaliśmy. Być może uratujemy ją ponownie. Tymczasem objawił się twój talent do uzdrawiania. W obliczu zagrożenia wykazałeś zdolności, o jakich marzy każdy wojownik. Jestem z ciebie dumny, synu.